Co my tu mamy? Spowite mgłą jezioro. Rynnowe z tymi wysokimi brzegami. I piękny bukowy las. To trzy rodzaje buczyny. Żyzna, kwaśna i nawapienna. Te kredy jeziorne właśnie tworzą środowisko takie dla nawapiennej buczyny. Jakiś łuk triumfalny przekraczamy? Zdecydowanie tak. Jesteśmy po drugiej stronie. Triumf. Spójrz sobie na tą buczynę i posłuchaj tych świergotów w lutowy dzień. 26 lutego. A tu jakieś piękne skórzaki, grzybki na tym wykrocie i kostka. Kostka skierowana do nas 4. No to dalej. Następny wykrot, następne grzyby i następna kostka. Co tu jest? 6. Utworzyły sobie metropolię na szczycie tego wykrotu. I jeszcze jeden wykrot z rozdziawioną mordką. Co chcesz powiedzieć? Piękny dzień mamy, prawda? Super. Hej, i jeszcze jeden wykrot. A na nim kostka i tyle hub, i tyle innych grzybków znalazło już dla siebie środowisko. 5. 465 to rezerwat Ostrzycki Las. Od 1960 roku jest to obszar chroniony. 60 hektarów z kawałkiem przepięknej buczyny nad jeziorem Ostrzyckim, a po drugiej stronie jeziora, na drugim brzegu miejscowość Ostrzyce. Jedno z miejsc na szlaku kajakowym Raduni, bo to jezioro Ostrzyckie połączone jest z jeziorem Raduńskim, no i dalej przechodzą w szlak Raduni. Jezioro i spojrzenie jeszcze na tą drogę w słońcu pokrytą cieniami tych buków.
Dalej. Jest to siedlisko dla przepięknych roślin, które wiosną kwitną. Podobno można tu znaleźć buławnik, obuwnik, kruszczyk, stożan. No chętnie, chętnie przyjechałbym tu poszukać tych okazów też. I jeszcze jedno spojrzenie na jezioro i na wieżycę. Kto by się spodziewał? A ona, ta wieża obserwacyjna jest w tym punkcie. Pewnie na ekranie nie ma szans, żeby tego doświadczyć. A może? Okej, widzę ją. Chciałem zobaczyć to najwyższe wzniesienie niżu środkowo, no, europejskiego niżu. Przecież to od Holandii gdzieś, od gór ardeńskich do Rosji. Wieżyca wybija się najwyżej. Okej, to tyle.